Ryszard Rynkowski, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich muzyków, swoją artystyczną drogę rozpoczął jako wokalista popularnego zespołu Vox. Jego muzyczna kariera nabrała jednak zupełnie nowego wymiaru, kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku postanowił podjąć się solowej działalności. Ten przełomowy moment zaowocował szeregiem hitów, które na stałe zapisały się w kanonie polskiej muzyki, w tym Szczęśliwej drogi już czas oraz Zwierzenia Ryśka, Jedzie pociąg z daleka. Przez ponad pół wieku obecności na scenie, Rynkowski zdobył ogromną popularność i uznanie, jednak mimo to przyznaje, że jego emerytura, której wysokość wynosi tysiąc sto sześćdziesiąt złotych, nie wystarczyłaby do życia, gdyby nie inne źródła dochodu. W wywiadzie dla Super Expressem, Rynkowski podkreślił, że jest szczęśliwym emerytem, ale jego optymizm i dobre samopoczucie wynikają nie tylko z miłości do muzyki, ale również z przemyślanych decyzji inwestycyjnych, które podjął po przekroczeniu sześćdziesiątego roku życia. Około kilkanaście lat temu, Rynkowski wraz z żoną zdecydowali się zainwestować swoje oszczędności w ośrodek rehabilitacyjny w Brodnicy, w województwie kujawsko-pomorskim. Inwestycja ta okazała się strzałem w dziesiątkę. Centrum szybko zyskało renomę dzięki nowoczesnym metodom leczenia osób z problemami kręgosłupa oraz urazami kończyn. W rozmowie z portalem w p kropka p l w dwa tysiące osiemnastym roku, Rynkowski szczegółowo opisywał swoje zaangażowanie w działalność ośrodka. Wspólnie z żoną założyliśmy nowoczesne centrum, w którym leczą się ludzie z chorym kręgosłupem i po urazach kończyn. To dla nas nie tylko sposób na zapewnienie stabilności finansowej, ale także forma pomocy dla innych, co sprawia nam ogromną satysfakcję. Dzięki tej inwestycji Rynkowski może cieszyć się niezależnością finansową i skupić się na swoich pasjach oraz dalszym rozwijaniu kariery muzycznej. Inwestycja Ryszarda Rynkowskiego w klinikę rehabilitacyjną w Brodnicy okazała się być trafionym i przemyślanym posunięciem. Centrum, które początkowo miało za zadanie oferować pomoc medyczną, szybko przekształciło się w stabilne źródło dochodu dla artysty i jego rodziny. Z czasem, dzięki rozszerzeniu zakresu świadczonych usług i zatrudnieniu kolejnych specjalistów, klinika zyskała na atrakcyjności, co pozwoliło przyciągnąć większą liczbę pacjentów. W wywiadzie dla Na Żywo, Rynkowski mówił o klinice z dużym zaangażowaniem: to miejsce to moja emerytura, muszę o to dbać. To też przyszłość, zabezpieczenie mojej rodziny.
Troska o rozwój centrum i jego przyszłość wyraźnie widać w jego podejściu do zarządzania i inwestowania w rozwój obiektu. Wsparcie w prowadzeniu kliniki artysta znajduje w swojej żonie, Edycie, która jest o dwadzieścia dwa lata młodsza. Edyta Rynkowska nie tylko czuwa nad codziennym funkcjonowaniem biznesu, ale również aktywnie uczestniczy w promocji kliniki i dokształca się, by w przyszłości być gotową do przejęcia większej odpowiedzialności za zarządzanie. Moja żona to anioł. Dzięki niej żyję, działam, wciąż pracuję, kocham i dbam o siebie, wyznał Rynkowski w rozmowie z tygodnikiem.